Dzień dobry, dzień dobry, szczęść Boże, cześć, witam Cię na kanale SześćStągwi w łyku Słowa Bożego na dziś, czyli na 4 października 2025 roku. Dzisiaj wspomnienie świętego Franciszka z Asyżu i dzisiaj znowu mamy dwa czytania, to znaczy dwa czytania, dwa różne warianty. Jeżeli w kościele jest obchodzone wspomnienie świętego Franciszka, to będą te drugie czytania, ale zanim do nich przejdziemy, to pomódlmy się króciutko. Dobry Tato, cieszymy się, że kolejny raz spotykamy się z Tobą. Dziękujemy Ci za kolejne szanse, za kolejną dawkę miłości, za kolejne słowa, które do nas kierujesz. Prosimy Cię, otwieraj nas, uwrażliwiaj na nie, na siebie, na Twoją obecność, na to, żebyśmy wzrastali na Twoją chwałę i przynosili owoc obfity. Amen. Posłuchajmy czytań. A zanim jeszcze czytania, to podziękuję Wam serdecznie, bo myślę, że w chwili, kiedy tego słuchacie, to już przekroczyliśmy 700 subskrypcji, także chwała Panu, dziękujemy Wam serdecznie. Niech Słowo Boże leci na wszystkie krańce świata. Posłuchajmy, co dzisiaj w tym Słowie Bożym. Czytanie z księgi proroka Barucha. Bądź dobrej myśli, narodzie mój, pamiątko Izraela. Zostaliście zaprzedani poganom, ale nie na zatracenie. Dlatego zostaliście wydani nieprzyjaciołom, iż pobudziliście Boga do gniewu. Rozgniewaliście bowiem Stworzyciela swego ofiarami składanymi złym duchom, a nie Bogu. Zapomnieliście o waszym żywicielu, Bogu wiekuistym. Zasmuciliście też Jerozolimę, która was wychowała. Widziała bowiem przychodzący na was gniew Boży i rzekła: słuchajcie, sąsiedzi Syjonu, Bóg zasmucił mnie bardzo, widzę bowiem niewolę moich synów i córek, jaką im zesłał Przedwieczny. Wyżywiłam ich z radością, a odesłałam z płaczem i smutkiem. Niech nikt się nie śmieje, że jestem wdową i opuszczoną przez wielu. Zostałam opuszczona z powodu grzechów moich dzieci, ponieważ wyłamały się spod prawa Bożego. Ufajcie, dzieci, wołajcie do Boga, a ten, który dopuścił to na was, będzie o was pamiętał. Jak bowiem błądząc myśleliście o odstąpieniu od Boga, tak teraz, nawróciwszy się, szukajcie Go dziesięciokrotnie. Albowiem ten, który zesłał na was to zło, przywiedzie radość wieczną wraz z wybawieniem waszym.
Psalm responsoryjny. Pan wysłuchuje biednych i pokornych. Patrzcie i cieszcie się, ubodzy, niech ożyje serce szukających Boga, bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więźniami nie gardzi. Niechaj go chwalą niebiosa i ziemia, morze i wszystko, co w nim żyje. Pan wysłuchuje biednych i pokornych. Gdyż Bóg ocali Syjon i miasta Judy zbuduje, tam będą mieszkać i mieć posiadłości, to będzie dziedzictwem potomstwa sług Jego. Miłujący Jego imię przebywać tam będą. Pan wysłuchuje biednych i pokornych. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wróciło 72 z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. W tej to chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec. Ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Amen. I posłuchajmy czytań ze wspomnienia. Czytanie z listu świętego Pawła, apostoła do Galatów. Bracia, co do mnie, to nie daj Boże, bym się miał chlubić z tego, z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata.
Bo ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, tylko nowe stworzenie. Dla wszystkich tych, którzy się tej zasady trzymać będą i na Izraela Bożego, niech zstąpi pokój i miłosierdzie. Odtąd niech już nikt nie sprawia mi przykrości, przecież ja na ciele swoim noszę blizny, znamię przynależności do Jezusa. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z duchem waszym, bracia. Amen. Psalm responsoryjny. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię Twojej radości i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. No i tutaj mamy kolejny fragment Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Amen. Bardzo podobne czytania, korelujące ze sobą, momentami te same, ale te najpiękniejsze, moje ulubione słowa na końcu. Słodkie jarzmo, które jest lekkie. I przyjdźcie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście. I zobaczcie w tym pierwszym czytaniu z pierwszego dnia, znaczy pierwsze czytanie bez wspomnienia, czytanie z księgi proroka Barucha.
Powinniśmy się skupić na tym, jaki jest Bóg w tym wszystkim i w tym, że wciąż nas zaprasza do bliskości ze sobą. Szukajcie Go dziesięciokrotnie i Bóg przywiedzie radość wieczną wraz z wybawieniem waszym. Te wszystkie słowa są odbiciem tego, no właśnie, jaki jest Pan Bóg. Co wszystko, co najlepsze przygotował dla człowieka. Zobaczcie to. Zapomnieliście o waszym żywicielu, Bogu wiekuistym. To jest kwintesencja. Bóg każdego z nas chce karmić na zielonych pastwiskach. Chce, żebyś miał się najlepiej. To jest nasza decyzja. Czy chcę dzisiaj, nawet jeśli jej nie ma jakiejś gigantycznej, budować relację z Panem Bogiem. Nie przestrzegać przykazań, nie skupiać się na tym, że oj, muszę się teraz męczyć, tylko wejść w taką intymność z Bogiem, że to już mówiłem wielokrotnie, te przykazania będą oczywistością, satysfakcją gwarantowaną, którą Pan Bóg poprzez swoją miłość, którą się nakarmisz, którą przyjmiesz, będziesz miał zapewnioną. Satysfakcja, że te przykazania będą Twoim świadectwem, że będą Twoją supermocą, że to wszystko będzie oczywistością. Jarzmo Jezusa jest słodkie. I Jezus, który mówi, że dziękuję Ci, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom, gdyż takie było Twoje upodobanie. Panie Boże, dziękuję Ci, że mogę być tym prostaczkiem. Dziękuję Ci, że jesteś z nami w każdej sekundzie naszego życia. Dziękuję, że mogę doświadczać tego, co na samym końcu tej Ewangelii. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie.
Wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć, a nie ujrzeli, usłyszeć, a nie usłyszeli. Czasem myślimy, że to dotyczyło tylko tych ludzi, którzy tam fizycznie obcowali z Jezusem. Ale Bóg dzisiaj kieruje do nas słowa. Dzisiaj chce, żebyśmy Go zobaczyli, żebyśmy Go przyjęli, żebyśmy Go usłyszeli. Zapraszam, zmarnuj 60 sekund dla Boga cały dzień i całe życie. Przyjmij Jego słodkie jarzmo i przez burze, które w życiu niejednokrotnie nas spotkają, idźmy z tym uświęceniem, z tą godnością dziecka Bożego. Cokolwiek się dzieje, Bóg jest przy tobie. Błogosławię Ci na to spotkanie, na cały dzień. Miej się najlepiej. Dziękuję za dzisiaj i miło, że jesteś.